No i już Czechy. 340 km do Austrii zostało, czyli jakieś 3 dni jazdy. Tam burze są. No ale takie są prognozy na dzisiaj, że po południu mają być burze. Ścieżka rowerowa do Liberca. Bardzo ładnie. Burze widać się zbiera. Bardzo ładnie tutaj jest. 10 km od Liberca, nad jakimś jeziorkiem. Ale chyba już będzie koniec na dzisiaj, bo tam burze się przewalają. A jakoś nie mam ochoty jechać w deszczu i burzy, także chyba będzie tu camping, nocleg nad... Tam już znalazłem miejscówkę. Tajna miejscówka na namiot. I tu będzie camping, nocleg dzisiaj nad tym jeziorkiem, które nie wiem jak się nazywa. Czeski raj! Tam gdzieś jest Praga daleko. 20 km od Kolin jestem i szukam miejscówki. Ładne te Czechy. <laughs> Kolacja się gotuje. Proszę, jaki ładny zachód.
Miasto Kolin. No rynek ładny. W kierunku na Turnov. Ale pięknie. Tam burza się szykuje. Pięknie jest. Nie za gorąco dzisiaj. Wczoraj było strasznie parno, a dzisiaj jest akurat. Co prawda wiatr silny wieje, ale taki tylnoboczny. Kraj Wysocina. Proszę, pięknie. Nie trzeba jeździć do jakiejś Ameryki Południowej albo Północnej, czy gdzie tam. Kolejny dzień po czeskich pagórkach w upale. No, już tylko 50 km do granicy austriackiej zostało. No, Czechy niby mały kraj, ale w tym upale po tych pagórkach to nie jest łatwo. No, ale widoki za to kompensują wysiłek włożony. Tam za tą górką parę kilometrów już jest Austria. Także jutro wjeżdżam do Austrii.
Juhu! Gdzie ja w ogóle jestem? Taures. Taures, Taures. Nawet nie brzmi to austriacko, no ale dobra. No, trochę tam pada. Kolejny dzień, chyba już siódmy tej wycieczki. Jestem 90 km od miejscowości Steyr. Steyr. I takimi fajnymi bocznymi drogami jadę przez las. Niemal puste, tu nikogo nie ma. O, tam jest. A tutaj Dunaj. Zaraz będę przejeżdżać tym mostem tam, co widać, na drugą stronę. Miasto Steyr. Tutaj łączą się dwie rzeki. Rzeka Steyr i Enna albo Ennis. Coś takiego. Tam po drugiej stronie jest centrum. Jest droga do miejscowości Liezen. No i się rozpadało. Proszę. Wszystko mokre. Deszczyk pada. Góry w chmurach. No ale cóż, jak dalej. Zostać nie da rady. No dzisiaj dzień na kempingu. W takich oto okolicznościach. Bardzo fajnie położony kamping. Za 10 euro, także jak na standardy austriackie, jak za darmo. Tym bardziej, że jeszcze mam do dyspozycji taki domek, w którym można sobie siedzieć, gotować i w ogóle, a tam jest główny budynek. Fajnie, fajnie.
Niedziela, 12 lipiec. Po wczorajszej ulewie ani śladu. Jadę drogą R7 na Zell am See. No a potem, nie wiem właśnie, albo Grossglockner Hoch Alpenstrasse, czyli droga, najwyższa droga utwardzona w Austrii, gdzie trzeba wjechać na 2,5 tysiąca metrów ścieżki rowerowej R7 ciąg dalszy. No i tu już widoki typowo alpejskie. Kierunek na Zell am See. Tak wygląda. No to dzisiaj wspinaczka na najwyższą drogę w Austrii, utwardzoną drogę w Austrii. Na Grossglockner Hoch Alpenstrasse 2700 metrów. A tu gdzie jestem jest około 700 metrów wysokości, czyli 2000 metrów przewyższenia będzie. No zobaczymy, ale daleko jestem, bo klamoty zostawiłem. No i już się zaczyna. Zaczyna się, zaczyna się. No już 2200. Z 500 metrów zostało. To znaczy 500 metrów do góry, bo jeszcze do przodu jakieś 3 km. Tam, na ten czubek. No, muszę przyznać, że jedna z bardziej widokowych tras, które robiłem. Ani Wulkan Etna, ani Wyspy Kanaryjskie, czy co tam. Jednak bardzo malownicza trasa.
Nie mogłem się oprzeć pokusie i musiałem się wykąpać. Woda nawet ciepła, jak na jezioro alpejskie. Taka no, nawet, nawet. No i oczywiście krystalicznie czysta. Ale trzeba jechać dalej. Kilometry same się nie zrobią. Na Innsbruck. A potem, no właśnie, potem zobaczymy.
No, jestem w miejscowości Brixlegg, a to jest Bike Stop. Bike Stop, gdzie jest woda. Woda do pitna. Dętki można kupić za jedyne 8 euro. Oczywiście stoły, daszek, oświetlenie. Bardzo fajnie. Tam jest Innsbruck, ale już tam nie pojadę. Zostało 50 km, mógłbym jeszcze pociągnąć. No, a tu już przedmieścia Innsbrucku. Tak to wygląda w takiej dolinie. Dobra, rower zostawiony w naprawie. Korzystając z tego, że mam godzinę, idę gdzieś rozejrzeć się po Innsbrucku. Tu się łączą dwie rzeki. Rzeka Inn to jest ta po lewej i rzeka Sill to ta po prawej. I mają różne kolory. Ta rzeka po prawej, czyli Sill, ma taki bardziej błękitny kolor, a ta rzeka Inn taki bardziej mleczny, no nie wiem jak to. Podobnie jest w Pasawie, tam się łączą trzy rzeki chyba, Inn, Dunaj i któraś tam jeszcze, już nie pamiętam. No w każdym razie tak to wygląda. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Dobra, jadę dalej. Jest tak pustawo w tym Innsbrucku, nie wiem, gdzie ci ludzie. Przecież dzisiaj nie jest niedziela, dzisiaj jest środa chyba, albo wtorek. No ładnie, ładnie. Przecież to wszystko rozryte w sezonie teraz. Nie wiem, o co chodzi. Może się nie przygotowali, ale... No i opuszczam Innsbruck. Lżejszy o 70 euro.
Proszę, jak pięknie. No gdyby nie ta autostrada tutaj obok, to byłoby idealnie. Tutaj jadę po płaskim wzdłuż rzeki Inn, a tu proszę, jakie góry, szczyty w chmurach. Coś niesamowitego. Trochę tu głośno przy tej autostradzie, ale nie ma co narzekać. Dobrze, że jest taka ścieżka, to jest ścieżka R3. Też jakaś międzynarodowa ścieżka rowerowa. Pięknie. Pięknie tutaj jest. Pogoda co prawda mogła być lepsza, ale opady już zanikają. No pięknie, pięknie. 60 km do Silvretta Hochalpenstrasse. Deszczyk pada, ale to nie jest. Tylko trochę kropi. Ładnie tam dom położony na górze, nie wiem, czy to będzie widać. No i kolejny dzień. Sobota, o ile się nie mylę. Jestem w miejscowości... Zaraz, zaraz, gdzie ja jestem? Landek. Lądek. Lądek Zdrój. I jadę na Silvretta Hochalpenstrasse, czyli no tą drogę taką widokową. Trzeba podjechać na 1500 metrów. Ładna pogoda. Najbliższe 3 dni, sobota, niedziela, poniedziałek. Jest ładna pogoda zapowiadana, także bez opadów w końcu, także trzeba wykorzystać na maksa te 3 dni. Dobra, tyle na razie, jedziemy. Tutaj na moście jestem. Tak to wygląda. To my skręcamy tutaj. Skręcamy tutaj. Ich bin die... A. Okay. No, zielone światło.
Tunele to nie jest to, co rowerzyści lubią najbardziej. No ale zakazu nie ma, więc jedziemy dalej. Na szczęście jest oświetlony i jest pobocze. Także da radę przejechać go rowerem. No i chyba nie jest długi. Tam już widać wyjazd. Ale mimo wszystko to i tak przyjemne nie jest. No i tu koniki sobie żyją. Całkiem nieźle. Tutaj wodospad. O, tutaj droga. A jadę w tamtym kierunku, tam gdzie te górki ze śniegiem. Trochę jeszcze podjazdu zostało. A chyba nie za wiele. Zresztą nie wiem. Nieważne. No więc tak. Ten szczyt tutaj. O ile się nie mylę, ten albo ten. Obydwa są w chmurach. To jest Piz Buin i stanowi granicę między Austrią a Szwajcarią. Ten ma 3300 metrów. No i z drugiej strony już jest Szwajcaria. To wygląda. Tak to wygląda. Dobra, idziemy dalej. No, nie powiem, robi wrażenie. Robi wrażenie. Tamtędy będę zjeżdżał. Za jakieś parę minut.
Tu jest pięknie, kurczę, pracować tutaj w tym schronisku chociaż jeden sezon. Ajejku. Chyba muszę się austriackiego zacząć uczyć. Kolejny dzień, niedziela. Jadę do Bludenz, a potem na Bodensee, jakieś 80 km. No i to już będą Niemcy. Zobaczymy co dalej. Czy pociąg do Polski, czy... Brak planu, nie wiem, zobaczymy. No pogoda jeszcze dzisiaj, tylko jutro, a potem znowu deszcze, także tak niezbyt to zachęcająco. Ale już gór mi na razie starczy chyba. Gór mi na razie starczy, także... No nic, na razie. Dobra, to tutaj tak. To jest Ren, tam jest Austria, tam są górki, stamtąd jadę, wczoraj tam byłem. A tam jest Szwajcaria, Widnau. To tutaj, tam już nie będę się gramolił, bo pewnie trzeba jakieś odprawy paszportowe czy coś, nie wiem. Tędy jadę po austriackiej stronie. Nawet mi się tam nie chce do tych Szwajcarów zajeżdżać. No dobra, nic, tam trzeba jechać w kierunku Bodensee i się przekąpać trochę. Fajnie tak się poopalać przy torach jeżdżących pociągach. <laughs> To zaraz za tym płotkiem są tory kolejowe, pociągi jeżdżą. No ciekawe, ciekawe doświadczenie. Tutaj jezioro Bodeńskie. Tu jakieś wieloryby się wylegiwują. Tam sterowiec lata, nie wiem czy to widać. Całkiem spore jezioro, nie wiem ile ono ma kilometrów. Z 50, 70. Nie wiem. Drugiego brzegu nie widać. No już się wykąpałem. Spore fale są na tym jeziorze. Jest całkiem spore jeziorko.
Jak to widać, woda ciepła i czysta. Przynajmniej na 1,5 metra widoczność. Także no, takie jeziorko fajne. Taka woda jest czysta. Tam jest... Jezu, zapomniałem jak się, co to za miasto. <clears throat> Nie pamiętam. Za dużo tych miast przyjeżdżam. A tam już są Niemcy. Tam chyba dzisiaj przyjadę przez granicę, tam gdzieś jakiś camping czy coś. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze młoda godzina. Młoda godzina, gdzieś 15, 16, nie wiem. Także tyle z nowości. To już chyba będzie koniec wyprawy. Dobranoc. I to już koniec przygody, wyprawy. Dzisiaj pociąg. Tam już się psuje pogoda, widać, także dobrze, że